Witam serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Witam też internautów, ale chyba bardziej tych, co przyszli, co się pofatygowali do nas. Słuchajcie, ja nie powiedziałam, że ta prezentacja nie będzie łatwa. Ja właśnie myślę cały czas od momentu zaproszenia o tym, żeby ona była łatwa. W sensie, żeby pokazać, że to, czym się zajmuję, jest mega konkretne i to nie jest jakaś magia, tylko to się przekłada na to, o czym mówiła Małgosia dzisiaj, o tym trenowaniu świadomości, o tym, o czym mówił Grzegorz, w kwestii motywacji i właściwie to jest świetnie się wpisuje już w to tło, które przedmówcy przygotowali. Ale muszę mówić krótko, więc dyscyplina potrzebna. Chciałam tylko powiedzieć, że ten podtytuł o paśmie porażek pokazuje, że jakby sugeruje, że ten mój wykład, on no nie jest raczej przeznaczony dla, ten mini wykład, dla osób, które odnoszą te porażki i wciąż są w lotnictwie, bo to znaczy, że <laughs> coś jest nie tak, nie? Więc <clears throat> wgląd i gdzieś tam zrozumienie pewnych zależności jest szalenie ważne. Trzy części. Kochani, trzy części tego mojego wystąpienia krótkiego. Troszkę zahaczę o wymogi przewoźników. To jest wciąż magia, to są wciąż pytania dziwne. W sumie jestem w tym obszarze testowania kandydatów i kandydatów na kadetów, i na pilotów, i do upgrade'u kapitańskiego jestem już blisko 20 lat, ale oczywiście, że te wymogi się zmieniają. Natomiast czasami pytania o sens tego bardzo mocno mnie zaskakują. Dlatego chcę wam pokazać ten sens w takim skrócie, ale jako proces, bo tu się dzieje proces od samego początku. Kiedy dzwonicie do Grzesia z pytaniem, czy jest możliwe, żeby to on akurat was wyszkolił, nie? Droga do spełnienia tych wymogów zaczyna się w momencie, kiedy wpadacie na pomysł, że chcecie latać liniowo. Ona się tutaj zaczyna. Dlaczego? Powiem później. No i bardzo ważna rzecz. Chyba troszkę w naszym obszarze systemu szkolenia lotniczego <clears throat> są zachwiane obszary odpowiedzialności instruktora i ucznia. I ja to dzisiaj powiem bardzo konkretnie i może się narażę, <laughs> ale patrzę na to bardziej z punktu widzenia użyteczności tego, co z tym zrobią osoby zainteresowane i co jest bliskie prawdzie i jakimś tam obserwacjom dość obiektywnym, nie tylko moim.
Więc o tym troszkę. No i oczywiście, co to w ogóle jest sukces szkoleniowy? Bo myślę, że to trzeba zdefiniować. I o tym troszkę powiem. Bardzo ciekawe badanie znalazłam. Nie wiem, czy <laughs> będzie czas, żebym cokolwiek o nim powiedziała, ale no postaram się jakoś sensownie chociaż o nim wspomnieć. Słuchajcie, jak wychodzimy do wymogów, w sensie sięgamy po te wymogi, to ważne jest, żeby sobie zadać pytanie, co nie gra w lotnictwie, co praktycznie nie działa. Praktycznie oczywiście widać to na konkretnych zdarzeniach, na konkretnych statystykach. Jak sobie zajrzymy do raportu EASA, tego, który wychodzi co roku w czerwcu, Safety Report, to tam mamy pięknie pokazane takie statystyki, w których lista kompetencji, nad którymi powinniśmy pracować w lotnictwie od samego początku, jest właściwie przejrzysta i tutaj nie ma tajemnic. Popatrzcie, trzy pierwsze, nie wiem, czy wy to tutaj widzicie, bo troszeczkę, jak widzę, słaba jest czytelność, ale <clears throat> powiem tylko najważniejsze rzeczy, bo do tego możecie sobie sami wrócić. Pewne zdarzenia czy incydenty, one mogą ilościowo, możemy je rozpatrywać, ale istotne jest ryzyko, czyli konsekwencje, co by było, gdyby to nie był incydent. Jaka byłaby dotkliwość tych zdarzeń, nie? I EASA teraz coś takiego robi, że nakłada właśnie, to nie ilość jest kluczowa, ważne jest ryzyko, jakie płynie za tymi różnymi zdarzeniami. Tutaj macie lotnictwo niekomercyjne i to, co jest na samej górze, te trzy pozycje warte są do zastanowienia, ale pierwsza jest najważniejsza. Przygotowanie przed lotem, też było o tym dzisiaj. Przygotowanie przed lotem to nie jest tylko ogarnięcie samej wiedzy, ale to jest nastawienie głowy. To jest swego rodzaju koncentracja, rozszerzenie obrazu, nie? To, co się składa na świadomość sytuacyjną, o której mówiła Małgosia. I przepraszam, tutaj jest jeszcze coś bardzo niepokojącego. W tym lotnictwie niekomercyjnym, zobaczcie, mamy bardzo istotnym czynnikiem, który będzie brał udział w zdarzeniach, jest świadomość sytuacyjna, czyli utrata tej świadomości, ale niestety ten czynnik również pojawia się w lotnictwie komercyjnym. W lotnictwie komercyjnym, słuchajcie, mamy na tych pierwszych trzech pozycjach mamy takie typowo kompetencyjne historie, czyli zarządzanie zadaniami, co się przekłada oczywiście na to, jak te zadania są wykonywane po prawej stronie w tym kółeczku. Ja wam tylko to polecam, żebyście sobie do tego zajrzeli. Tu nie mamy czasu, żeby o tym mówić. Percepcja i komunikacja. Zobaczcie. Percepcja, czyli interpretacja tego, co widzimy. <clears throat> Zaburzenia, w tym zakłócenia, to są dzisiaj jakby zjawiska tego dużego lotnictwa, gdzie piloci są bardzo mocno przeciążeni bodźcami. Technologia też wymaga zupełnie innego przygotowania do analizy tych bodźców. I też dlatego wam to pokazuję, żebyśmy pamiętali, że gdzieś tam na końcu tej drogi trzeba mieć cały czas na uwadze, i ci, którzy wchodzą w to lotnictwo, powinniście mieć cały czas na uwadze, co jest waszym tym autentycznym celem ostatecznym, bo od początku tak naprawdę mentalnie musicie się do tego przygotowywać. Mentalnie, czyli planować te umiejętności, które rozwijać trzeba. Po co selekcja? Przypomnę, to co już pisałam jakoś niedawno też dla pilota, co jest celem? Przede wszystkim bezpieczeństwo, to jest banał, ale <clears throat> tak. Załoga to jest niezawodność, załoga to jest ten team, któremu się oddaje w ręce drogi sprzęt. W związku z tym gwarancja tego, że załoga sobie poradzi z różnego rodzaju problemami, wyzwaniami, no jest istotna podczas selekcji. Skuteczność szkolenia na typ, ona jest istotna w każdej sytuacji, bo to pierwsze szkolenie na typ może być przyprawione wielką motywacją i przejdzie cudownie. Natomiast później już wcale niekoniecznie, bo działają zupełnie inne czynniki. Słuchajcie, cała kariera to nie jest tylko wejście do linii. Cała kariera jest naprawdę ciężkim kawałkiem takiej kariery lotniczej, do której trzeba się od samego początku nastawić z respektem. Ups. Gotowość do odpowiedzialności za zasoby firmowe, to co już powiedziałam, sprzęt, dopasowanie pilota do organizacji. Ja mam przyjemność pracować z różnymi klientami i co ciekawe, mam takiego klienta, który bardzo jest zainteresowany tym, co ja w tych raportach piszę. I chyba pierwszy raz w mojej karierze mam odbiorcę, <laughs> który naprawdę rozumie, co ja tam piszę. I to jest budujące, więc rynek też się rozwija. I to, że dobieramy pilotów do organizacji, co to oznacza? To znaczy, że jeżeli mamy małą organizację i jest to latanie biznesowe, tam pilot ma bardzo dużo funkcji i dopasowanie go do zespołu, to nie jest tylko kwestia dopasowania do załogi, to jest dopasowanie do całej organizacji, żeby ludzie myśleli w ten sam sposób, żeby sobie nie tłumaczyli, że białe jest białe, a czarne jest czarne, bo to jest frustrujące i w wielu organizacjach, w których bywałam, lotniczych, problemem dla pilotów jest to, że muszą walczyć o podstawowe rzeczy typu jak latamy, czyli jaki mamy stosunek do SOP na przykład, nie? Reprezentowanie przewoźnika to jest też istotny element wciąż i będzie. Oczywiście możemy przypuszczać, że w liniach już takich, które powiedzmy nie przykładają uwagi do wizerunku, jest to mniej istotne, natomiast wciąż jest, kochani, ten kontakt i to nie chodzi o to, że pilot ma być przystojny, czy ma mieć czysty mundur, powinien, ale <laughs> to jest najmniej istotne. Istotne jest to, żeby rozmowy z służbami, które współpracują, sposób traktowania, to też jest część biznesu, tak? Bo to jest kwestia tego, jak współpracujemy, czy respektujemy pracę innych ludzi na lotnisku, czy traktujemy ich jako powiedzmy mniej istotne jakieś fragmenty tej operacji lotniczej. Więc istotna sprawa. Słuchajcie, standardy obecnej oceny, cztery rzeczy są istotne. Potencjał poznawczy to jest takie hasło, ale wiecie co, tutaj nie chodzi o to, że badamy inteligencję po to, żeby sprawdzić, czy, nie wiem, czy człowiek sobie poradzi w konkursie Einsteina. Nie. Badamy potencjał poznawczy po to, żeby zobaczyć, czy w sytuacji stresu, czy w sytuacji presji czasu, czy w sytuacji, w której coś zakłócimy w tym otoczeniu tej osoby, ona sobie poradzi z rozwiązaniem problemu mentalnie. Te zasoby muszą być, no, przynajmniej przeciętne. Jeśli są ponadprzeciętne, super. Natomiast tu nie chodzi o to, że ktoś ma liczyć nam całki, chociaż jak przychodzi kandydat na testy i on widzi ciągi liczbowe i on się bardzo buntuje, że on nie lubi matematyki, mówi to głośno, to wtedy nasza rozmowa jest trudna. Kompetencje społeczne, te zgodne z wymogami CRM-u, słuchajcie, to jest taki obszar, który dlatego się tutaj drugi wyświetlił, że to jest taki duet. Są linie, które będą odcinały kandydatów, którzy, i zresztą też jeden z moich klientów jest bardzo restrykcyjny co do tego, jeśli zobaczą w symulatorze małe nastawienie na kooperację i ignorowanie <clears throat> partnera w załodze, brak inicjatywy, żeby wspierać ten cel, którym jest wspólna praca w kokpicie, nie ma szans. Ten pilot może mieć świetne wyniki, jeśli chodzi o testy wiedzy technicznej, może świetnie wypaść. Natomiast jeśli tam się spali w jakiejś trudnej sytuacji właśnie w obszarze tych odruchów w stosunku do drugiej osoby w załodze, nie ma szans takiej osoby zatrudnić. Akurat u tego przewoźnika, o którym mówię. Kompetencje zawodowe, operacyjne to oczywiście takie specyficzne, czyli oczywiście inne biznesowe latanie, totalnie inne Będzie w innej organizacji, która gdzieś jest dużą linią, gdzie elastyczność musi być gigantyczna, bo linia ma kilkadziesiąt różnych baz w Europie, więc zupełnie inne tutaj będą potrzebne kompetencje, te takie związane iście z operacjami, z trybem operacji, który będzie za sobą zawsze pociągał co? Oczywiście zmianę stylu życia. I trzeba pamiętać, że my się przyglądamy temu zapleczu bardzo mocno, bo to później z czasem będzie grało albo na korzyść tej osoby, albo kompletnie będzie jej pracę utrudniało. I wymiar osobowości. Tutaj to jest związane ze zdrowiem psychicznym też, z takimi zasobami indywidualnymi, ale tak naprawdę obszar, któremu się przyglądamy w konkretnych sytuacjach, tak żeby sprawdzić, czy człowiek jest w stanie sprostać wyzwaniom najróżniejszym. Też i w przyszłości, które będzie niósł zawód pilota, bo ten zawód i stosunek do tego zawodu z czasem będzie się zmieniał. Nie wszyscy to wiedzą, jak już mają tą swoją ukochaną pracę, to niestety myślą tylko tu i teraz. No i myślę, że coś, co może Wam się spodobać, wersja optymistyczna w wyniku selekcji. Jedna ważna sprawa. Ta selekcja, ja byłam tylko i wyłącznie w tej selekcji akurat na etapie oceny psychologicznej moich jakby profilu, który kompetencyjnie zbudowałam z klientem. To jest czas po kryzysie, więc wiele osób czekało na rekrutację ileś tam lat, więc można powiedzieć, że na początku zbieraliśmy taką śmietankę. Jak wypada ta grupa? Słuchajcie, 10% osób to jest pilotów, kandydatów w tej selekcji. To jest grupa osób, które dostały zdecydowane odrzucenie. 27 moje poważne wątpliwości. To jest tak, że są klienci oczywiście, którzy po moich poważnych wątpliwościach próbują. A może się uda, a może się pomyliła. Z mojej perspektywy te 37% w tej selekcji nie powinno dostać rekomendacji. Nie? Reszta? Tak, ponieważ reszta jest rozwojowa. To są ludzie świadomi, dojrzali. 41% oni wiedzą, że idą do linii, mają dużo pracy przed sobą, czyli klasyka. 22% to są perełki. To są ludzie utalentowani, którzy są niemalże gotowi. Nie? I to jest taka grupa, przy której jakby później przewoźnik ma najmniej pracy, ale też ona jest, tak? To nie jest tak, że to są ludzie, którzy są już rzeczywiście gotowcami. <clears throat> Więc tutaj kwestia tego podziału, jak widzicie, To jest wersja optymistyczna. Powiem Wam tylko, że ostatnia duża grupa, taka naprawdę duża, gdzie można było porównywać kandydatów, w roku 2019 nie wyglądałaby tak dobrze. Ja wiem, że może to nie wygląda dla Was dobrze, ale to jest krzywa Gaussa, to jest selekcja. No i tak, gwarancja sukcesu. Słuchajcie, to co, przepraszam, to co zadziałało w tej selekcji na korzyść kandydatów, to była ta triada. Czyli jeśli człowiek miał tutaj wysokie oceny w tych trzech wymiarach, to była to gwarancja dostania się do linii lotniczej. Naprawdę jest tak źle z moim czasem? Dobrze, to już tego nie będę omawiała. <laughs> Idę dalej. Badania norweskie też Wam podaruję, bo to jest chyba mniej ważne. Sukces szkoleniowy, słuchajcie, to nie jest tylko licencja, ale miałam Was zapytać o to, co myślicie na temat sukcesu szkoleniowego, od czego on zależy. Ale to sobie zostawię na jakąś inną prezentację. Pokażę Wam w takim razie to, co najważniejsze. Sukces szkoleniowy z perspektywy ucznia, minimum. No oczywiście uczeń chce się wyszkolić, żeby mieć licencję, żeby sobie latać. No nie wiem, czy myśli często o tym, żeby to było bezpieczne. Jak już umie, to czuje zadowolenie, jest szczęśliwy. No i nie do końca może jest priorytet, ale z czasem myśli sobie o tym, że kurczę, może jednak dobrze by było to bezpieczeństwo zachować. No i nabranie pewności siebie to jest oczywiście dyskusyjne, bo to zależy od człowieka, a powinno mocno zależeć od instruktora. Perspektywa ucznia maksimum. Co uczeń tak naprawdę powinien z tego szkolenia wynieść, żeby je uznać za sukces, nie? To to, żeby gdzieś tam miał odpowiedzialność i taką naprawdę świadomość tego, w co wchodzi, jak skomplikowane jest środowisko lotnicze. Słuchajcie, zawód pilota nie jest dla każdego. Przepraszam, może to nie jest popularne, ale to nie jest zawód dla każdego. I trzeba to jasno powiedzieć. Ma mnóstwo wymagań czy wyzwań pojawia się po drodze i ta świadomość musi narastać, ona musi też się rozwijać z człowiekiem. Instruktor powinien być wsparciem merytorycznym w dwóch obszarach, nie tylko wiedza techniczna, kochani, wiedza psychologiczna. Instruktor to jest ktoś, kto powinien rozpracować człowieka, wiedzieć, jak do niego mówić, jak go motywować, jak go przepytywać i jak go przede wszystkim wymagać od niego tego, co jest najistotniejsze do zrealizowania celu.
Oczywiście ważne jest też to, żeby uczyć tego od początku, zastosowania wiedzy w praktyce, nie przepytanki, tylko zastosowania. Co zrobisz w takiej, a nie innej sytuacji? Wymyślmy sobie, opiszmy sobie sytuację. Ja się spotkałam ostatnio z takim przypadkiem na 100 KSA, gdzie w komunikacji robiliśmy przy asesmencie ćwiczenie i okazało się, że słuchacze na wykładach z komunikacji nie usłyszeli albo się nie nauczyli, nie mieli szans przećwiczyć w ogóle struktury komunikacji radiowej. Nie mieli o niej pojęcia tak praktycznie, tak? Oczywiście oni ją teoretycznie usłyszeli raz, może dwa, natomiast czymś innym jest ćwiczenie. Przejdźmy na ten moduł ćwiczenia przede wszystkim, bo potem jest niesamowita przepaść między tym, przez co człowiek przechodzi w ośrodku szkolenia, a tym, czego my potem oczekujemy podczas całej selekcji. No i dyscyplina. Nie bójmy się dyscypliny. To jest, słuchajcie, ta dyscyplina jest potrzebna później w zawodzie. Jeśli my odpuszczamy z dyscypliny od samego początku na etapie PPL-ki, to ten człowiek się tego nie ma szans nauczyć później. Nie ma szans. I tak naprawdę jego kariera lotnicza stoi pod znakiem zapytania, często też z tego powodu. I jeszcze ważna rzecz. Pamiętajmy, sukces szkoleniowy zależy od ucznia bardziej niż od instruktora. W tym kraju często ja słyszę takie teorie, które no, w sumie no, bardzo mnie szokują, że właściwie każdego można by wyszkolić. Zostawię tu trzy kropki, bo to jest nieprawda i to jest coś, co powoduje, że szkolimy ludzi, którzy są niebezpieczni. No i oczywiście ważne jest, żeby weryfikować cel, wspierać kogoś w tym, w jego pomyśle, ale żeby ten cel był realizowany z pewnego rodzaju respektem, szacunkiem do swoich ograniczeń. Już kończę, wiem. I będę też to powtarzać. Ja wiem, że system szkoleń jest skomplikowany, rynek jest skomplikowany i ja wiem, że jest wydrenowany, bo linie zabierają i tak dalej, i tak dalej. Ja też o tym pisałam nieraz. Zacznijmy hodować tych instruktorów, zacznijmy ich opłacać jak trzeba, zacznijmy ich rozwijać, bo instruktor to jest ktoś, kto posiada wiedzę ekspercką. To nie jest ktoś, kto ma 20 godzin, 50 godzin więcej niż uczeń, tylko to jest ktoś, kto rzeczywiście powinien wyróżniać się. Nie tylko wiedzą, ale doświadczeniami, praktycznymi doświadczeniami.
Zadaniem też instruktora jest, słuchajcie, rozwijać swoje kompetencje. Ja naprawdę rzadko słyszę, żeby ktoś inwestował w swój rozwój, żeby uczył się, jak się ocenia, jak się motywuje, jak się ten proces szkoleniowy obserwuje i przede wszystkim, no, jakich metod się używa do poszczególnych, w przypadku poszczególnych uczniów. I to, co jest istotne, standardy, oceny. Standardy muszą być wszędzie. Słuchajcie, obiektywne metody. Metody zmieniają się. Jesteśmy naprawdę w totalnie innym świecie niż byliśmy w lotnictwie 10 lat temu, 20, nie wspomnę już o starszych czasach. Naprawdę fajnie jest czasem się przejechać na jakąś konferencję, posłuchać mądrych ludzi, zadać pytania, skonfrontować swoje doświadczenia, bo one się potem okazują zupełnie inne. Ostatnia rzecz, wiem, ostatnia rzecz. Szkolenie od początku powinno pokazywać, być oparte na analizie konkretnych dowodów. To nie może być feedback do człowieka w stylu, to są cytaty od pilotów, którzy się skarżą czasem do mnie. Jak mi poszło? No dobrze ci poszło. <laughs> Uczeń nie wie, o co pytać. Ja namawiam, słuchajcie, pytajcie, dopytujcie, żeby ocenić czyjeś postępy, musimy się skupiać na konkretnych dowodach. Musimy mieć zachowania, musimy mieć osiągi, musimy mieć coś, co ten człowiek po prostu zrobił w powietrzu albo na ziemi. Uff. Bardzo dziękuję.